Niedawno rozprawiliśmy się z największymi mitami na temat średniowiecza. W tym materiale spróbuję obalić popularne mity dotyczące starożytności. Usłyszycie m.in. jak to było z tą demokracją i jakie błędy na temat uzbrojenia powielają hollywoodzkie produkcje. Zaczynamy. Demokracja. Ateńska demokracja często stawiana jest za wzór, ale daleko jej do ideału. Ustrój ten wprowadził szereg nowatorskich rozwiązań, ale znacząco różnił się od współczesnych standardów. Przede wszystkim należy zacząć od tego, że nie każdy obywatel miał prawo głosu. Tylko elity mogły ubiegać się o wysokie urzędy. Kobiety i niewolnicy nie mieli prawa głosu, podobnie jak obcokrajowcy, którzy nie mogli liczyć na obywatelstwo. Oznacza to, że w rzeczywistości tylko 10-15% populacji Aten mogło głosować. Nie zmienia to faktu, że był to absolutnie nowatorski pomysł, szczególnie, że nie dotyczył wyłącznie głosowania, ale także pełnienia urzędów. Część z nich była wybierana przez losowanie, co miało zapobiec potencjalnej korupcji oraz tworzeniu się partii politycznych. Z tego powodu czasem niektóre funkcje były pełnione przez dość przypadkowe osoby. Oczywiście Ateńczycy byli świadomi, że takie funkcje jak strateg powinny być wybierane przez zgromadzenie. Aby zachęcić obywateli do udziału w zgromadzeniach ludowych, wprowadzono wynagrodzenie za uczestnictwo, czyli diety. Dzięki temu najbiedniejsi mogli sobie pozwolić na opuszczenie pracy. Brak uczestnictwa w życiu politycznym był społecznie potępiany, a osoby nieangażujące się w politykę nazywano idiotes. Słowo to wywodzi się od określenia prywatne, gdyż skupiali się na swoich własnych sprawach. Na koniec warto powiedzieć dwa słowa o tym, czym był sąd skorupkowy. Pozwalał na wygnanie obywatela na 10 lat bez formalnych oskarżeń czy procesu. Bardzo często na banicję skazywano zasłużone osoby, które zaczynały budzić obawy przed zbyt dużym wpływem. Ofiarą takiego sądu padł m.in. Temistokles, bohater wojen z Persją. Kobiety. Istnieje mit, że starożytność była okresem większej wolności i praw dla kobiet niż średniowiecze. W niektórych miejscach, takich jak Sparta, była to prawda. Kobiety uczyły się tam czytać i pisać oraz dbano o ich kondycję. Ćwiczyły w miejscach publicznych zarówno bieganie, jak i rzuty oszczepem czy zapasy. Spartanie nie widzieli w tym nic niemoralnego, ale był to wyjątek od reguły. Dla cudzoziemców było to odwrócenie wszystkich powszechnie przyjętych norm. Najlepszym przykładem były wcześniej wspomniane Ateny. Jak pisze Tom Holland, autor książki Perski Ogień, Atenki żyły w zamknięciu nieporównywalnym z resztą Grecji. Solon, który utorował drogę ateńskiej reformacji, uważał wszelkie przejawy kobiecej atrakcyjności za nieznośne i usilnie starał się nad nimi zapanować. Zamiast pozwolić córkom arystokratów publicznie prezentować bogactwo, podjął prostą decyzję.
Każda kobieta przechadzająca się po ulicach miała być uważana za nierządnicę. Jak podaje Holland, ateńscy mężowie z ulgą przyjęli możliwości, jakie dawało im to prawo. Z biegiem czasu doszło do tego, że tylko kobietę, której nikt obcy nigdy nie widział, można było uważać za godną szacunku. Nie oznacza to jednak, że sami chętnie nie korzystali z wszelkiego rodzaju domów uciech. Niektórzy uważali je wręcz za kamień węgielny demokracji. A gdy Ateny musiały być ewakuowane ze względu na nadchodzących Persów, wielu obywateli, widząc swoje matki i córki publicznie przepychające się do portu, pałało świętym oburzeniem, do tego stopnia, że zabraniali nawet żonom przyłączać się do ucieczki. Persja, Grecja, Rzym czy Egipt. W każdym z tych miejsc sytuacja kobiet znacząco różniła się na przestrzeni lat. Uzbrojenie. Wydawałoby się, że każdy z nas powinien odróżniać filmy od rzeczywistości. Niestety, wielu z nas wciąż czerpie swoją wiedzę na temat historii z hollywoodzkich produkcji. Najlepszym przykładem jest 300, bazujące na komiksie Franka Millera. Spartanie ruszają tam do boju ubrani jedynie w karwasze, hełmy i nagolennice, prężąc klaty w trakcie każdego pojedynku. Jest to bardzo dalekie od prawdy historycznej. Główną siłą spartańskiej falangi było ciężkie opancerzenie wykonane z brązu. Pełen spartański ekwipunek mógł ważyć nawet 32 kg, to więcej niż średniowieczna zbroja płytowa, a także świetny dowód na to, jak na przestrzeni wieków postępowała metalurgia. Oczywiście na taki pancerz mogli sobie pozwolić tylko najbogatsi wojownicy. Dla starożytnych tańszą i lżejszą alternatywą był linotorax, zrobiony z wielu warstw płótna, choć najbiedniejsi faktycznie walczyli półnago. Warto tu jeszcze wspomnieć o jednym elemencie uzbrojenia, który pojawia się praktycznie we wszystkich filmach o starożytności, ale na trudno szukać go w ikonografii. Mowa o karwaszach, czyli ochronie przedramienia. Niezależnie czy mówimy o współczesnych produkcjach czy filmach z lat 50., prawie każdy je nosi, nawet poza polem bitwy, ale spróbujcie je znaleźć na rzeźbach czy malowidłach. Czy oznacza to, że po prostu nie istniały? Niekoniecznie, ale na pewno nie były powszechne. Pozwólcie, że wygląd Persów z 300 po prostu przemilczę, bo liczę na to, że nikt nie bierze go na poważnie. Gladiatorzy. Przenieśmy się na chwilę do starożytnego Rzymu. Filmy i seriale przyzwyczaiły nas do tego, że większość walk gladiatorów rozgrywała się na śmierć i życie. Tylko kciuk w górę pokazany przez organizatora mógł zapewnić miłosierdzie przegranemu. Nie jest to jednak prawda. Bardzo często walki były ustawiane, podobnie jak amerykański wrestling, a zwycięzca jedynie udawał, że zabija przeciwnika. Wtedy po cichu transportowano go do innego miasta, gdzie występował pod nowym imieniem. Również sama kwestia kciuka w górę jest dość kontrowersyjna. Gladiatorów faktycznie skazywano gestem kciuka, ale nie ma pewności jakim. Zdania na ten temat są podzielone i najpewniej na przestrzeni lat używano różnych gestów w zależności od regionu czy mody. Kolejny popularny mit na temat gladiatorów dotyczy tego, że wszyscy byli niewolnikami.
Niektórzy sami zgłaszali się na arenę, na przykład jeśli popadli w długi lub chcieli zarobić dodatkowe pieniądze. Także wyzwoleńcy nierzadko wracali na arenę, by kontynuować swoją karierę. Osoby z rzymskim obywatelstwem mogły czasem liczyć na lepsze role. Na przykład w niektórych inscenizowanych walkach funkcjonował podział na bohaterów i złoczyńców, gdzie wygrać miał oczywiście ten dobry. Nie każda walka miała jednak tak teatralny charakter. Zostając gladiatorem z wyboru, musiało się wypowiedzieć przysięgę. W razie nieposłuszeństwa będę smagany kijami, podpalany ogniem lub poniosę śmierć przeszyty ostrzem. Kontrakt ze swoim nowym panem mógł być zawarty aż do spłaty długu. Kolory. Ten fakt powinien być powszechnie znany, ale niektórych wciąż zaskakuje. Starożytne rzeźby, które dziś oglądamy w muzeach, są pozbawione koloru. Jednak nie zawsze tak było. Dawniej bardzo często były kolorowe, a Grecy czy Rzymianie ozdabiali je farbami. Dopiero pod wpływem czasu i erozji straciły swój kolor. Należy pamiętać, że niektóre z nich przeleżały dosłownie tysiące lat pod ziemią. Później zachodnia sztuka idealizowała czystość i prostotę białego marmuru. Wszyscy byli przekonani, że był to świadomy wybór artystów. Dopiero analiza chemiczna raz na zawsze udowodniła, jak było naprawdę. Udało się bowiem odkryć pozostałości pigmentów. Niektórzy badacze podjęli się nawet prób rekonstrukcji tego, jak dawniej mogły wyglądać znane dzieła sztuki. Mimo tego do dziś w wielu grach czy filmach starożytne rzeźby wciąż przedstawiane są tak jak dawniej. Kryje się za tym albo niewiedza scenografów, albo próba sprostania oczekiwaniom widowni. Twórcy wolą się trzymać utartych schematów, żeby nie wprowadzać niepotrzebnego zamieszania. I wielka szkoda. Vomitorium. Pamiętam, że ten mit po raz pierwszy usłyszałem, gdy byłem w podstawówce. Mówiło się wówczas, że w trakcie uczty Rzymianie szli do specjalnego pokoju nazywanego vomitorium, żeby zwymiotować, dzięki czemu mogli jeść więcej. Nie jest to prawda. W rzeczywistości określenie vomitorium odnosi się do korytarzy lub bram, które umożliwiały sprawne i szybkie opuszczenie dużych obiektów, m.in. teatrów. W XIX wieku źle zinterpretowano tą nazwę, ponieważ vomere oznacza, no, sami wiecie co. Nie ma żadnych dowodów na to, by takie imprezowe pomieszczenia istniały. Relacje tej samej płci. Często zdarza się, że ludzie próbują interpretować historię przez pryzmat współczesnych wartości. Dobrym przykładem jest postrzeganie starożytnych społeczeństw jako w pełni otwartych na związki tej samej płci, co jednak nie jest do końca zgodne z prawdą. Należy pamiętać, że klasyfikacja orientacji seksualnej w tamtych czasach była zupełnie inna niż dzisiaj, a starożytne społeczeństwa miały inne podejście do związków i ról płciowych.
Na przykład w starożytnej Grecji kluczową rolę odgrywała pozycja partnera w relacji. Osoba pełniąca aktywną rolę była zazwyczaj starszym mężczyzną, mentorem i przewodnikiem, podczas gdy osoba pasywna była młodszym mężczyzną, uczniem lub podopiecznym. Związki te często pełniły funkcję społeczną, a nie romantyczną. Poza tym mężczyźni uczestniczący w takich układach zazwyczaj wchodzili później w związki małżeńskie z kobietami, aby założyć rodzinę. Poza tym nie wszystkie fakty są tak jednoznaczne, jak mogłoby się wydawać. Już starożytni Grecy toczyli dyskusję na temat natury relacji między Achillesem a Patroklosem. Platon uważał, że był to związek miłosny, z kolei Ksenofont twierdził, że była to wyłącznie męska przyjaźń. Warto zaznaczyć, że obaj autorzy żyli setki lat po Homerze, a sama Iliada opisuje tą relację w sposób niejednoznaczny. Istnieją również znaleziska archeologiczne, takie jak starożytne wazy, które przedstawiają relacje między osobami tej samej płci. Jednak ich liczba wcale nie jest tak duża, jak mogłoby się wydawać. YouTuber o pseudonimie Metatron przywołuje badania Kennetha Dovera, który w swojej książce wskazuje, że spośród 80 tysięcy przeanalizowanych obrazów na ceramice, jedynie 600 mogło przedstawiać pary jednopłciowe i nawet te przypadki nie zawsze są jednoznaczne. Jaki z tego wniosek? Mówiąc o tak szerokim temacie, nie można wierzyć ogólnikom. Należy się zastanowić, o jakim dokładnie miejscu oraz okresie mówimy i wtedy poszukać odpowiednich źródeł. A odnośnie tego źródła. Ten punkt nie odnosi się wyłącznie do starożytności, ale do wszystkich źródeł historycznych. Na pewno wielokrotnie trafiliście kiedyś na szokujące fakty z życia cesarzy albo niestworzone historie o dawnych bohaterach. Czasem podane jest przy nich antyczne źródło. Tyle, że wiele z nich było spisywanych dziesiątki, jeśli nie setki lat po opisywanych wydarzeniach. Część przekazywanych informacji bazowała na przekazie ustnym, który jest wyjątkowo podatny na zniekształcenia. Sami autorzy również mieli ograniczony dostęp do źródeł. Trudno uwierzyć, by potrafili dosłownie zacytować mowę, którą ktoś wygłosił kilkadziesiąt lat wcześniej. Część z nich zresztą wcale nie starała się pisać obiektywnie, szczególnie kronikarze, którzy pisali na zlecenie władz. Czasem takie teksty miały na celu ugruntowanie ich rządów, a w ich życiorysy wplatano mity lub boskie pochodzenie. Chodziło również o to, by pokazać potencjalnych przeciwników w jak najgorszym świetle. Dlatego też można śmiało założyć, że nie każdy szalony cesarz był tak nieobliczalny, jak mogłoby się wydawać. Podobnie sprawa tyczy się szacunków, na przykład liczebności armii. Herodot pisał, że Kserkses najechał Grecję z 5-milionową armią, a te szacunki są, łagodnie mówiąc, mocno przesadzone. W przypadku starożytności lepiej wypadają dzieła opisujące wydarzenia, których autor był świadkiem, na przykład Anabaza Ksenofonta czy Wojna Galijska Juliusza Cezara. Należy jednak pamiętać, w jakim celu były pisane. Dowódcy lubili przecież uwydatniać swoje zasługi. Na szczęście dziś większość tekstów poprzedza wstęp, z którego dowiemy się, na ile rzetelne jest dane źródło. I to już wszystko na dziś. Oczywiście w tym odcinku nie udało się poruszyć wszystkich popularnych mitów na temat starożytności, dlatego dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć jeszcze jeden odcinek z tej serii. Poza tym sprawdźcie poprzednie materiały, na przykład na temat szalonego kalifa lub polskiej encyklopedii sprzed 270 lat. Linki widoczne są właśnie na ekranie. Cześć!